Nie, no, napisaliśmy dla Maćka, wczoraj przygotowaliśmy na takim dużym spontanie, siedzieliśmy w domu z Tomkiem Lisowskim i z Pawłem Sobolewskim, razem z żonami, z rodzinami wpadliśmy na genialny pomysł, że trzeba to jakoś uczcić i napisaliśmy Maćkowi transparent, żeby się czuł troszkę pewniej i chcieliśmy go wspomóc. Niestety Sobol z rodziną dzisiaj nie mógł być z nami, bo miał ważne sprawy. No, a my przyszliśmy, mieliśmy przygotowane race, ale baliśmy się, że będą jakieś zakazy stadionowe i dlatego nie odpaliliśmy.
Bardzo miła sytuacja z tym transparentem i spodziewałem się, że ci najwierniejsi chłopaki coś wykombinują dla mnie, także bardzo im dziękuję serdecznie i było mi bardzo miło, jak wyszedłem na boisko.
Widać to gołym okiem, że całkiem inaczej się gra na treningu gdzieś tam między swoimi chłopakami, a inaczej jest obcy przeciwnik. No i nic, no cieszę się z tego, że wytrzymałem siłowo 45 minut, bo wiadomo, że miałem ponad 4-miesięczną przerwę. No i cieszę też, że mogłem w końcu wskoczyć na normalną rywalizację na boisko trawiaste i w miarę nie odczuwam żadnych bólu w stawie. Wiadomo, nogi mam trochę słabe jeszcze tam w tych pierwszych trzech takich krokach gdzieś tam przy zrywach na jakąś prostopadłą piłkę, no ale nic, to wszystko przede mną i muszę ciężko pracować, żeby wrócić jak najszybciej do dawnej dyspozycji.
Jest to ten stary korzeń, tak, dużo walki, ale tego czucia jeszcze brakowało w jednej sytuacji.
No tak, nie no, na pewno potrzebuje czasu. Najważniejsze jest to, że walczył i tak naprawdę dla nas on jest bardzo cennym zawodnikiem i widzieliśmy tego starego Korzenia, czyli wygrywał pojedynki w powietrzu, zastawiał, brał na siebie. Wiadomo, że jeszcze rzeczy typu szybkość, wytrzymałość czy nawet czucie piłki, no to potrzeba trochę czasu, ale tak jak powiedziałem, najważniejsze, że już wrócił, nie kuleje i powoli będzie, myślę, że przygotował się już do meczy w pierwszym zespole.
Ja? Dzięki dla załogi za zajebisty. Dobra. Wytnij to, ej, wytnij kurwa to na 1 na 1, bo to wstyd. To cieszy. Dzięki wielkie, pozdrów kału.